Witam. Dziś powiem o tym, jakie zło czai się w internecie. Otóż mam na myśli Azjozjeby i ich chińskie bajki. Mam nadzieję, że domyślacie się, o co chodzi, wiadomo bowiem, że to wszystkie zło jest spowodowane głównie przez nich. To pedały. Palą nasze domy, gwałcą nasze dzieci, a nasze koty pioką żywcem w mikrofalówkach. Ostatnio powstało jedyne słuszne wytłumaczenie trójkąta bermudzkiego. Otóż otaku przylatują na swoich pedalskich spotkach, porywają ludzi, a potem robią U F O porno. To oni spowodowali katastrofę w Czarnobylu, bo jeden z nich spuścił powietrze z swojej dmuchanej lali, po czym pomoczył się w spodnie i próbował wytłumaczyć, że Wisła wylała. Również Wielka Stopa i Yeti to bzdura. To po prostu dwa azjozjeby, które chcą ćwiczyć Shaolin w górach i urządzają w lesie igrzyska chińczyska. Czupakabra to również chudy łysy dziad, który jest otaku. Otaku żywią się ludzkim mięsem. Tylko my jesteśmy w stanie zapobiec inwazji otaku. Tylko my jesteśmy w stanie skopać im te płaskie dupska i lajnartowe mordy. Powstańcie zatem. I kurwa dziękuję za uwagę. A wam otaku chuj w dupę.